Nasza wystawa nazywa się Warmia w cztery oczy.
Od ogółu do szczegółu. To dlatego, że zajmujemy się różnymi dziedzinami fotografii, powiedzmy. Ja na przykład zawsze znajdowałem radość i przyjemność w fotografii jakichś obszernych krajobrazów, a żona Natalia wręcz przeciwnie. Ona zawsze lubi się zagłębić w dany temat i gdzieś tam znaleźć jakiś kadr czy jej makro, tak, krzakach.
W tak zwanych krzakach. To znaczy tak, mąż robi fotografię krajobrazową, ja od jakiegoś czasu bardziej zajmuję się zdjęciami makro. No i dlatego w cztery oczy, bo jesteśmy we dwójkę, bardzo często razem jeździmy na zdjęcia. Każdy z nas, co prawda, jakby troszeczkę inaczej się zajmuje tymi zdjęciami, ale jakby zawsze łączy nas to, że jesteśmy zadowoleni z efektów, że spędzamy czas razem, że przede wszystkim możemy gdzieś sobie wyjechać tutaj w okolice i po prostu cieszyć oczy tym, co jest blisko i co jest bardzo, bardzo przyjemne i atrakcyjne.
I teraz tak, no, to co tu widzimy, powstało powiedzmy na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat. Dlaczego takie zdjęcia? Powiem szczerze, że no, było trudno wybrać cokolwiek, bo nasze archiwa są przepastne i można by spokojnie prezentować, oprezentować, ale yy, przez ten okres, przez ten czas yy, obserwujemy, jak zmienia się te nasze otoczenie i to jest, myślę, że coś, czego doświadczają wszyscy ludzie. No ale że jesteśmy stąd, jesteśmy z Olsztyna, z Warmii i gdzieś tam ten zmieniający się warmiński krajobraz dotyka nas bezpośrednio, no to chcieliśmy pokazać, że to piękno, mimo że czasem mogło przeminąć w rzeczywistości, to gdzieś tam zostało zachowane na fotografiach i może być jeszcze podziwiane czy wspominane. Dlaczego fotografia? Wydaje mi się, że dorastając i żyjąc tutaj w tym pięknym otoczeniu, w otoczeniu pól, łąk, pagórków, jezior, osoba, która ma w sobie jakiś taki twórczy element, powiedzmy, siłą rzeczy jest przyciągnięta do tego krajobrazu i stara się w jakiś sposób go uwiecznić. No przynajmniej ja tak zawsze miałem. I, i pamiętam, że od, od zawsze, kiedy widziałem jakiś y, piękny krajobraz, to musiałem po prostu, musiałem, musiałem zrobić zdjęcie.
Jeżeli chodzi o nasze plany, założenia, to przede wszystkim mamy nadzieję, że no nie zgaśnie nasza pasja, tak, do tego, żeby robić zdjęcia. Teraz już niedługo, właściwie już teraz dni robią się coraz dłuższe, więc pewnie w plener znowu zaczniemy wyruszać razem, bo na razie tylko mój mąż jeździ. <laughs> Jeżeli chodzi o wystawy, to w czerwcu i też mamy nadzieję, że sytuacja jakby nie zmusi nas do zmiany planów, ale chcielibyśmy y, zrobić wystawę w Planecie. Już mamy wstępne rozmowy za sobą, także kolejna biblioteka przed nami. <laughs> I też to będzie fotografia krajobrazowa i, i makro, także zapraszamy serdecznie. No i właściwie to chyba
Ja tylko dodam, że nasze zainteresowania fotograficzne nie, nie ograniczają się tylko i wyłącznie do krajobrazu i do, do makro, ale jesteśmy zainteresowani y, przeróżnymi dziedzinami fotografii, więc y, przyszłość jest świetlana, bo nikt nam nie zabroni robić tych zdjęć i będziemy je robić. I tego się będziemy trzymać.
tak jest.